Intrygujący i niezwykle istotny projekt pod nazwą Akademia Wsparcia Rozwoju Malucha ma na celu propagowanie wiedzy na temat korzyści, jakie niesie ze sobą dobra opieka nad najmłodszymi dziećmi. Jest to inicjatywa, która obejmuje działania na rzecz jakościowej opieki dziennej w Polsce, a zwłaszcza w kontekście wyzwań, z jakimi borykają się gminy w tym zakresie. Z danych przedstawionych przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej wynika, że trzydzieści pięć procent gmin w Polsce nie ma zagwarantowanej instytucjonalnej opieki nad dziećmi w wieku do lat trzech. Sytuacja ta jest szczególnie niepokojąca w województwie lubelskim, gdzie problem dotyczy dwustu dwudziestu siedmiu gmin, w podlaskim siedemdziesięciu czterech gmin, a w świętokrzyskim trzydziestu dziewięciu gmin. Termin białe plamy jest używany w odniesieniu do tych obszarów, gdzie brakuje żłobków, klubów dziecięcych czy instytucji dziennego opiekuna. To przestrzeń, która wymaga natychmiastowych działań, by sprostać potrzebom najmłodszych oraz ich rodziców. Zachęcamy do współpracy osoby, które aktywnie angażują się w rozwój lokalnej społeczności. Idealnymi kandydatami są koordynatorzy oraz koordynatorki, którzy są na co dzień zaangażowani w działania na rzecz swoich społeczności i dysponują energią do wprowadzenia zmian. Udział w projekcie to realny wkład w życie gminy oraz szansa na stawanie się częścią działań, które mogą przynieść pozytywne skutki w lokalnym otoczeniu. Krystyna Radkowska, prezes zarządu Fundacji Zwalcz Nudę, podkreśla, że każdy, kto zdecyduje się zgłosić jako lider, wniesie cenny wkład w ten proces. Osoby, które podejmą się roli lidera, nie tylko będą mogły liczyć na uznanie, ale również na szereg korzyści, w tym szkolenia, zakończone uzyskaniem certyfikatu, a także dwudniowy wyjazd integracyjny z noclegiem w czterogwiazdkowym hotelu, pełnym atrakcji. Dodatkowo zaprosimy ich na uroczystą galę, podczas której nagrodzimy najbardziej aktywnych liderów i liderki. W ramach Akademii Wsparcia Rozwoju Malucha planowane są także pikniki oraz bezpłatne warsztaty prowadzone przez ekspertów, skierowane przede wszystkim do rodziców oraz przyszłych opiekunów, a także specjalistów w zakresie rozwoju dzieci poniżej trzeciego roku życia. Organizacja takich wydarzeń ma na celu dotarcie do rodziców, którzy rozważają umieszczenie swojego dziecka w żłobku lub innym punkcie opieki dziennej. Pierwszy krok w tym zakresie, choć dla wielu może być trudny, jest niezwykle istotny dla funkcjonowania malucha w grupie rówieśniczej. Żłobek stanowi dla dziecka dobrze zorganizowaną przestrzeń, inwestycję w jego rozwój, która już na tak wczesnym etapie przynosi realne, długoterminowe korzyści. Oprócz gwarantowania bezpiecznego i stymulującego środowiska, dobrze zorganizowana opieka dzienna umożliwia również szybszy powrót do pracy rodziców. Gdy dziecko przebywa pod profesjonalną opieką, rodzice mają możliwość kontynuowania własnego rozwoju, zarówno zawodowego, jak i osobistego. Działania w ramach Akademii Wsparcia Rozwoju Malucha obejmą czterysta gmin z sześciu województw: podlaskiego, warmińsko-mazurskiego, podkarpackiego, świętokrzyskiego, mazowieckiego oraz lubelskiego. Szczegółowe informacje na temat rekrutacji liderów oraz formularz zgłoszeniowy znajdują się na stronie internetowej projektu.
Akademia jest zadaniem finansowanym z budżetu państwa w ramach projektu Akademia Wsparcia – Krajowy System Wsparcia Opieki Wczesnodziecięcej w Polsce na lata dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu. Całkowita wartość projektu wynosi dziewięć milionów czterysta siedemnaście tysięcy dziewięćset złotych, z czego dziewięć milionów trzysta dwadzieścia trzy tysiące siedemset dwadzieścia jeden złotych to kwota finansowania. Umowa na realizację projektu została podpisana dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzięki zaangażowaniu w Akademii Wsparcia Rozwoju Malucha możliwe będzie wprowadzenie innowacyjnych rozwiązań w zakresie opieki nad maluchami, co przyniesie korzyści zarówno dla dzieci, jak i ich rodzin.